Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku razem z Xolixem zagramy sobie w Kto lepiej zbuduje challenge. Będziemy mieli różne tematy do budowania i będziemy po prostu kto lepiej zbuduje. A wiesz Xolix, ten kto lepiej zbuduje wygrywa 1000 zł. Kumasz?
Tyle?
Tak, tyle. Kumasz?
No, jakby to powiedzieć, ja dopiero tyle zarobiłem, ale no cóż, życie.
No ja ci, no zobacz, zarobisz więcej, ale ty jesteś mega utalentowany w budowaniu, tak samo jak Musmas, więc naprawdę, że wy macie mega dużą szansę.
Może
Ja jestem tragiczny.
O kurde, ja jestem jeszcze bardziej.
Nie, no nie, ty jesteś dobry. Dobra, Xolix, już możesz zaczynać. Temat jest w prawym górnym, no co chciałeś powiedzieć?
Którą połówkę wybierasz?
Ja mogę to w sumie... Cały czas byłem na tej, pamiętam, przez wszystkie filmy. To teraz pójdę sobie na tą.
Dobra.
To co?
Dobra, dobra.
Dobra, lecimy. Okej, piszemy różowy i mamy beton. Dobra, teraz muszę czarny. Ja nie wiem, jak to się do końca buduje. O, to wezmę sobie. Jak tam ci idzie, Xolix?
Oj, tak w miarę.
Aha, znaczy ja jeszcze dopiero wybieram bloki. To jest taka zwykła głowa świnki.
No okej.
Nie możesz na jeden kratkę, znaczy nie musisz całej głowy budować takiej kwadratowej, ale jak chcesz. Gdzie ty tam daleko poleciałeś? Widzę po twoim niku.
Ja bo mam tu świnkę obok akurat, to patrzę na głowę.
Aha. Aha, chłop ma świnkę, gdzie ja mam świnkę? O, też mam. Patrzcie, prosiaczek.
Środek nieważny.
Środek nie musisz, wystarczy, że zrobisz na jeden ten. Na jeden... No wiesz co. Tą warstwę czy tam.
A ty mniej więcej na ile?
Ja tak... Nie wiem, ja tak buduję na jedną warstwę czy tam.
Ja też na jedno, no.
Okej, tak, ja wiem, ja pamiętam, oj, to będzie wyglądało niesamowicie, czuję, dobra.
I popatrz się widzą, od ilu znasz tego Technolabla?
Ja, no nawet długo go oglądałem, pamiętam, Technoblade'a.
O, nie! Świnka mi zniknęła gdzieś.
Oj, no to masz problem.
Ej,
A ja mam tu obok siebie prosiaczka. Cześć, prosiaczku.
nie, no może spawnuję.
Okej, on tak wygląda, no dobra. Właśnie, ty możesz go zrespawnować, nie przemyślałem.
Tak, tylko że jakby to powiedzieć, nie ma tego, jajka świnki.
Prosiaczku? Wiem, ale ja mam... Prosiaczku, pokaż swą mordę. Nie, on do ciebie uciekł, ja nie patrzę, dobra. Jak wyglądały prosiaczek? Nie mam zielonego pojęcia. Może się tu zrespi zaraz, poczekam. No to jest mój prosiaczek, którego ja niechcący wygoniłem.
Bywa.
Dobra, nie wiem. Okej, tak to chyba będzie dobrze wyglądać.
Ty! To nie wygląda najgorzej, jakbym to jeszcze sprzątnął. Nie no i to jest głowa świnki. No spójrzcie sobie na to, no to jest głowa świneczki. Jak tam ci idzie, Xolix?
Niezbyt.
Nie, niezbyt mówisz.
Tak.
To szkoda. Okej, ja sobie wezmę emotkę. Chcę zobaczyć, jak ona wychodzi. O!
Właśnie.
Wow, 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 stand up. Stand up, kaczku, stand up. Okej. Kaczku wstał. Okej. I dobra, i mogę, ja już skończyłem, Xolix. Więc ja czekam na ciebie. Powiedz, kiedy skończyłeś, jak coś.
Okej.
Nie, moja, ja się przypatrz. <gasps> To miał być Technoblade, ja zapomniałam o koronie. I dobra, jeszcze koronę dobuduję, ja pierdzielę.
Ja już myślałam, że ty skończyłeś.
Właśnie też. Ja myślałam, że ja mam tylko głowę świnki zrobić.
Niestety nie tylko.
No.
Ale już by było skończone, nie?
No, okej. Jakbym zrobił co dwa bloki. Raz, dwa, trzy.
Przyznam się, no nie będę taki, przyznam się, że ja nie byłem jakimś fanem jego.
Raz, dwa, trzy. No, ja nawet go lubiłem, powiem ci. O, teraz jest git.
Tylko ty o nim przypominałeś, bo ja nie byłem kiedyś fanem Minecrafta.
Nie no, ty długo już grasz w Minecrafta, wiele lat.
Tak, tylko że ja nie oglądałem odcinków z Minecrafta tam.
Jak nie? Długo oglądałeś Minecraft.
No, znaczy takie na przykład takie w sensie jakieś Dreamy ta inna.
No, no coś, no tak, no. Okej, ja bym...
Coś takiego mniej więcej.
No nie więcej, tak. Okej, czerwony. Mam komara, poczekaj, muszę go złapać.
Kaczku, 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 szybko, chodziłem.
Kończy. Dobra, to...
Zaczynam od ciebie?
Od kogo no ode mnie zacznij, dawaj.
Dobra.
Twarz podobna do świni, nie?
Kurczę, zapomniałem o tych u góry. Dobra.
Aha. Nie no, ale też spoko, jakbyś te oczy w innym miejscu. Zgadzam się. Zgadzam się z tą tabliczką. Wy też tak zróbcie, jak piszę na tej tabliczce. No i po prostu subskrybujcie też kanał Xolix. Link do tego kanału znajdziecie w opisie. I mam nadzieję, że ty też będziesz nagrywać z Minecrafta.
Możliwe.
No, okej, zostaw suba dla Kaczku, to jest mega dobrze. Kto myśli...
Dla mnie by tak ty wygrałeś.
No niech będzie pierwszy punkt dla mnie. Tycz, ty, tycz, ty, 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 tycz. Dobra, kolejny temat to jest dowolny bloczek. Ja sobie zbuduję... Będę się wzorował na jednym bloczku. Ej, to wygląda kozacko, dobra. To będziemy sobie robić. Potrzebne do tego są trzy kolory.
Okej.
Co? A dobra, ży. Dobra. To, o to, idealnie, dobra. Będę się wzorować. Ten bloczek wygląda takie coś i takie coś. No dobra, okej, da się zrobić. Nie musisz tak w kwadracie robić Xolix, wystarczy, że zrobisz tak.
Ja chyba zrobię.
No dobra, to ja sobie tak chyba zostawię. Może to takie wyższe trochę.
Bo dla mnie jest chyba łatwiej, wiesz, Kaczku?
Aha, dla mnie, znaczy tak będzie wtedy szybciej, ale to zależy w sumie od...
Mam taki blok właśnie, że dla mnie będzie łatwiej.
Aha, to ja mam, w sumie ja też mam taki blok. Co? Ciekawe będzie, jak wylosujemy te same bloki.
Nie, pewnie ty masz, kurde, diament.
Nie. Nie, zobaczymy, co masz po rundzie. Dobra?
No spoko.
Okej, o jest, to czy to będzie podobne?
Nie no, to tak w miarę.
Ej, no w miarę, w miarę. To nie wygląda. Dobra, zdobuduję tutaj, żeby nie było. Okej, tutaj tak, potem dodam to.
Miejscami.
Ja sobie najpierw to w sumie zbuduję. Okej. Bo ogólnie kanał Xolixa zobaczycie w opisie. Jakbyście chcieli.
Mogę sobie spróbować.
No, oczywiście, że warto.
Mordeczki.
Tak samo jak mnie.
15 tysięcy subskrypcji.
Oczywiście, że mam.
Bardzo polecam.
No bardzo.
Bardzo polecam, bo on leci, bo ile Kaczko i zajmuje twarz? Pokazujesz jeszcze.
Pokazuję twarz na 15... Nie, na 20 tysięcy umówiłem się.
Tyle? Niski, nie?
Co mówisz?
Więc masz 13 lat, a jesteś taki troszkę niziutki, no.
No jestem niziutki nawet. Kurde, 14 lat, a jestem niziutki. Nie no, aż taki to nie.
No ja mogę z tobą pogadać, jak chcesz.
No okej, no. Ej, no dobra. I jeszcze z Musmasem i z żabką. W sumie Musmas i żabka to to samo, ale okej. Już mówiliśmy wam na poprzednim filmie z Musmasem, że Musmas i żabka to to samo.
No.
Okay, to będzie
On ma jakby takie...
takie
No, kontakt ma jakby.
no, takie normalnie, że z Minecrafta, Usmas jest z Minecrafta, a żabka jest z Robloxa. Widzisz, jak fajnie? Żabencja, sigmencja. Okej, tak. Jeszcze muszę zrobić o tak, żeby przypadkiem nie zniszczyć jakiegoś tam bloczka. Okej, tak. Teraz zróbmy sobie tak, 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 tak. Jeszcze muszę dach zrobić. Na dach to jest taki... A będziesz zwracał szczegóły? Ten?
Aż tak mocno to nie musisz.
No dobra, to ja sobie... Dobra, zrobię sobie ten daszek. Ale tu wygląda jak ewidentnie jak ten blok. To jeszcze...
Ciekawe, taki daszek pewnie, tak?
Co?
Ciekawe, co ty tam budujesz.
Ja właśnie też jestem... Ja myślę, że ty robisz emeralda.
Niezbyt.
No to złoto.
Mogę ci powiedzieć.
No to...
Nic takiego w sensie.
Obsydian.
Nic z tych rzeczów.
Wiem, bedrock.
Nic z tych rzeczów.
No jak nie?
Więcej ci nie zdradzę już.
No dobrze. To daj jedną podpowiedź, a w sumie dobra, bo się dowiem potem.
Dla mnie wygląda to 1 do 1 ta skrzynka.
Ej, ej, to wygląda jak ten twarz tego youtubera Montis. To jest o to.
Ej, a słyszałeś, co powiedziałem?
Co?
Słyszałeś, co powiedziałem?
Ale że co powiedziałeś?
Nie, nieważne, słyszałeś coś?
Nie.
Uf, to dobrze, bo straciłem mój blok.
Aha.
Ja powiedziałem, że wygląda to jeden jak jeden, jak mój blok.
Aha. Dobra, ja już
I powiedziałem nazwę jego.
skończyłem, czekam na ciebie.
Zobacz.
Dobra, zobaczę na odcinku. To jest minuta jakaś tam, ale dobra, będę wiedzieć, na którym to jest. Będę. Skończyłeś Xolix?
Tak, Kaczku, ja idę przyjść do ciebie.
Dobra, daj. To jest techno.
O nie!
Widzisz, to jest blok.
Trzeci blok!
A pokazać...
Który chyba wygrał.
Ej, pokazać ci, co na tym się wiesz, pokazać ci, czym się inspirowałem?
Wiem, widać. To jest pierwszego...
To jak byś to ocenił? Patrz na dach, taki sam. Widzisz ten dach tego tutaj bloku? A tego? Podobne, co?
No, chociaż mojego, bo przegrałem.
Skrzynka! Ty, ale mega ładnie zrobiłeś.
A bo powiedziałem, że mój blok wygląda jeden jeden, jeden jak skrzynka.
Ja, zobaczymy na filmie. Czekaj, co ty tu przegapiłeś? Nie no, to wygląda dobrze.
Wszystko jest to samo, daj ten pasek tu.
No, faktycznie, czekaj. Nie wiadomo, kto wygra.
Może.
Czekaj, ocenimy sobie ten blok. A ten. Dobra, czekaj, wstawię na społeczność i widzowie ocenią. Dobra, Xolix, teraz robimy dowolną aplikację.
No okej.
Ja wiem co.
A musi być 3D.
No jak chcesz, ale ja nie mam. Oglądałeś film, jak zbudowałem z Musmasem?
Chyba nie.
Kto lepiej zbuduje z Musmasem? Wtedy to był tak, to ja wiem, czym się inspirować. Musmas tak ładnie zrobił taką jedną rzecz.
Kurde, to słabe.
No a teraz on to było takie ładne, więc teraz się nim inspiruję.
Okej.
Napiszcie w komentarzach hashtag Musmas. Pozdrawiamy Musmasa. A czy tak? Czy to jest spoko? Nie, dobra. Trzeba powiększyć. Trzeba to powiększyć, żeby...
A Kaczku, ładnie było twojego sponsora.
A, sponsor odcinka. Okej. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Poki, czyli aplikacja, gdzie macie mega dużo darmowych gierek, które możecie sobie zagrać. Macie nawet Scary Teacher 3D, które możecie grać dosłownie za darmo. I wiele innych produkcji, które wam bardzo polecam. Jeśli macie problem ze znalezieniem aplikacji, to macie tutaj lupę i możecie sobie wpisać na przykład Penalty Shooter 2. I to jest ta gra, którą bardzo uwielbiam. Xolix, jak oceniasz grę, jak oceniasz aplikację Poki?
Bo to bardzo fajna jest aplikacja, gdzie nie masz nawet fajnych gier zainstalowanych. Ja bym ocenił 10 na 10, bo akurat nie stać na gry, to możesz sobie zagrać bardzo identyczną grę i to jeszcze do tego za darmo.
Tak, i pamiętajcie, że wszystkie gry na Poki są za darmo i nic nie musicie instalować. Wystarczy, że wejdziecie sobie w wyszukiwarkę, napiszecie Poki i macie już darmowe gry. Możecie nawet zagrać Scary Teacher 3D. Kumacie to? Więc to już by było na tyle sponsora dzisiejszego odcinka, a ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. I link do Poki macie w opisie. Jak tam ci idzie, Xolix?
Słabo.
Słabo mówisz?
Niestety.
No niestety, niestety, a zobaczysz, co ja zaraz wykombinowałem. Nie no, 1 do 1 normalnie. Ty, no powiedzcie, że to jest 1 do 1. Powiedzcie. Xolix to od razu rozpozna.
Nie no, 1 do 1, no przyznajcie, no przyznajcie. Nie no, po prostu 1 do 1. Jak tam ci idzie Xolix?
Troszkę słabo.
No ja już skończyłem, więc czekam na ciebie. Ale to...
Ja też.
Skończyłeś?
No.
Dobra, to może zacznijmy od ciebie, dobra?
A bo jeszcze chwilkę, dosłownie bym potrzebował.
Dobra, to poczekamy, powiedz kiedy. Czy już Xolix?
A, słabo, słabo.
Dobra, zacznijmy od ciebie.
Bywa.
I to ma być słabe.
Tak, dla mnie słabe, bo troszkę coś to nie gra.
Przecież to jest jeden... Przecież... No przecież to jest 1 do 1. Jak ja na to patrzę, to to jest takie same.
Bo teraz tylko coś mi to nie gra. Jakby tak nie wiem co, ale coś mi to nie gra.
Nie no, ale dla mnie to jest takie same. Dosłownie, takie same.
Dobra.
Dobra, zobacz moje.
Zobaczymy twój.
No zobacz. Nie powiedz, że 1 do 1.
Fortnite.
No.
1 na 1, no.
No jakbym, czekaj, jakbym to skreślił, bo Fortnite ma taką aplikację jakby taką nie za bardzo kwadratową. O jakoś tak, to wygląda jak Facebook. Nie no, jest git, czyli tu jest na dwa szerokość.
No bo dodał.
Nie no, według mnie powinieneś wygrać ty akurat. Ty.
O,
Przepraszam was widzowie, zapomniałem dodać punktacji w poprzedniej konkurencji, dlatego macie jeden punkt ma Xolix, a 2 punkty mam ja. Teraz musimy zrobić dowolną rzecz Xolix.
tak, Kaczku, dziękuję za odpowiedź.
No i mam nadzieję, że ja wygram te 500 zł.
Ale ej, no, 1000 chyba.
Jakie 500? Jakie 500? 1000? Co ja gadam?
Dobrze się zapowiada, no okej.
No gruba, gruba kasa, co? Jaką rzecz ja mogę wybrać z prawdziwego życia? Zobaczę, popatrzył mnie po pokoju i tu widzę takie coś, że mam dużo... Nie wiem, czekajcie, czekajcie widzowie. Nie wiem, ja mam mega dużo tutaj rzeczy. Co ja bym mógł zrobić? Czekaj. Ja mam mega dużo rzeczy w pokoju. I mam nawet komputer. Mam wszystko. Przyjrzę się jeszcze. O, mam pomysł, jaką rzecz zrobię!
Jaką? A.
No, zobaczysz. Okej, mam tu taką pewną rzecz, którą może... Znaczy, ty robiłeś na tej rzeczy mega dużo.
Tak?
No jeszcze jak? Jak najbardziej. Dobra. Jakoś tak się robi. Tak. Nawet napiszę na tabliczce, co to będzie znaczyć, bo widzowie mogą nie wiedzieć.
A to jest mniej więcej coś takiego. Więc widzowie już wiedzą. Ty też na tej rzeczy mega dużo używałeś, Xolix. Naprawdę, mega dużo.
Ja myślę, że tablet.
Ty jesteś jasnowidzem.
Nie mów.
No skąd ty to wiesz?
No bo coś tam już tak jest, coś tam śmiga.
<laughs> Ale ja skąd ty to wiesz?
Serio zgadłem?
Tak!
<laughs> To nie wierzę.
A ja tak, co? Okej, nie no nie wierzę. A to ta funkcja teraz działa w Minecrafcie? Nie. Znaczy, a dobra, nieważne. Nieważne. To ja muszę przyjrzeć, bo mam tablet obok siebie. Mam coś takiego, bo mam taką okładkę na tablet. Że nie mam takiego... Nie no, to jest bez sensu. Nie no, to jest bez...
Spokojnie, bo ci nie wyszło.
Spoko, nie, to jest bez sensu. Już wolę stracić punkta. Nie no, co to jest? Powiedz mi. Nie, dobra, zmieniam zdanie, jednak tego nie robię. <gasps> Wiem, co mogę zrobić. Już mi przyszło do głowy. Okej, tylko jakie tu kolory są potrzebne? Zobaczę sobie. Mogę zobaczyć na internecie?
No i wszystko, no.
Okej, widzowie już widzą, co ja chcę. Będę się inspirował takim... O tym! Dobra, jest. Mamy to, mamy to. Czyli postawimy sobie coś takiego. Jak to jeszcze wygląda? Także takie coś. No dobra. Musimy poszukać takiego bloku idealnego do tego. Dobra, niech będzie gładki piaskowiec.
Od nowa chcę.
Ty jeszcze nie wiesz, co ja chcę zbudować, Xolix.
No.
Nie wiem, chyba się domyślisz.
Ale nie, chyba.
Co?
Chyba nie.
No, chyba nie. Nie, masz ile czasu, dopóki skończysz. Masz full czasu. Dopóki skończysz. Jakbym się starał, to bym mógł zrobić taką przepiękną rzecz, ale to mi zajęłoby parę godzin. Mam nadzieję, że nie widzisz.
Nie wiem.
Powiedz... Czekaj. No, powiedzmy, że skończyłem. Tak, skończyłem. Podpiszę, co to jest na tabliczce. Ja sobie wyrzucę te niepotrzebne itemy na następną rundę. No to...
Dobra, coś to wygrałeś.
Jak wygrałem, jak jeszcze nie wiesz co.
To za gówno, no.
Ja, ale proszę się nie denerwować. Ale to nie jest na denerwowanie, to nie są na twoje nerwy. Ja już skończyłem, czekam na ciebie, Xolix.
No, skończyłem, już nie chcę się, nie chcę się.
Ale spokojnie, panuj nad emocjami. Dobra, zacznijmy od twojego.
Co to miało być? Co to miało być?
<laughs> Właśnie wiem, no.
Ale co to...
Zgadnij.
To wygląda jak... Nie wiem. Co to mogło być?
No jest,
Nie, a znam to?
znam.
Co? Nie wiem, co to jest, powiedz.
To takie gówno.
No co to jest?
Telefon.
Ale to ma być telefon, tak? Według ciebie.
No nie, no jest tylko rundę zróbmy, bo to jest za słabe.
Nie no, a zobacz, co ja mam.
Loda.
To jest według ciebie lód.
A.
To jest ołówek. A wiesz, że ja już prowadzę z tobą punktacją?
No dobra, wiem.
Masz jeden punkt, ja mam 3. Dobra, następny temat to jest nic innego jak łóżeczko. Ja mam tu taką kanapę łóżko jakby, więc...
Ale najlepiej bo może być Minecraftowe też, nie?
No oczywiście, ale mam nadzieję, że ty teraz nie postawisz takiego normalnego łóżka.
No, levelok. No ja już postawiłem.
Mogę zobaczyć?
No może, tylko mam w EQ.
Dobra, nie... A dobra, no, a właśnie, dobra. Dobra, bez takich.
No pa, czekaj, stój.
To wygląda jak samochód.
No pa, ja skończyłem, pa. Cyk.
Dobra, nie wnikam. Ciekawe, jaką cenę dostaniesz. Dobra, pamiętaj, że to jest już ostatnia runda.
No jest. Tak wygrałem.
Jak wygrałeś? Przecież ja jestem mistrzem budowania.
A nie ty.
No, a z czemu nie?
A, ja.
Przecież to wygląda beznadziejnie. Co mogę poprawić?
Wszystko.
No, no rel. Dobra, ten blok jest najbardziej chyba potrzebny do tych nóżek. To podobny znaczy. Okej, tak. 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 No i jeszcze muszę poprawić...
Wszystko.
Proszę mu tak nie mówić, no bo to jest strasznie niemiłe. <laughs> Nie wiem, żartuję. I raz.
Wiesz, co muszę poprawić?
Co musisz poprawić?
Twojego skilla w budowaniu.
Dobra, mam pomysł. Muszę jeszcze Nieważne. Dobra. I to wygląda jak takie coś. Okej, bum, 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 bum. Muszę dodać coś takiego? To nie ma sensu. To również nie ma sensu.
Słyszałeś to?
No i to również nie ma sensu. Więc to trzeba zrobić jakoś tak. Dobra, ja już skończyłem, więc oczekiwania na Xolixa. Dobra. I tak już wygrałem te, jak to się mówi, te 1000 zł. No bo jest 3-1. Teraz to jest po prostu taka gra finałowa. Jak oceniasz to?
Fajne.
Co byś dał?
Chodź zobacz moje. Ja bym ocenił takie od 8 na 10.
Co? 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 I ty to budowałeś? 10, 5?
Zobacz, chodź zobacz jeszcze tu, Kaczku. Patrz, masz takie jakby dziurki tutaj te deski.
Wygrałeś.
Czekaj, stój. Co? O, patrz.
Nie no, nie no, wygrałeś. Ty zadbałeś o każdy szczegół. Nawet jest kocyk, jest kocyk, jest wszystko.
No.
Nie no, dobra.
Git.
Jest 3-2, więc 1000 zł. Nie no. Czyli kto wygrywa 1000 zł?
Jeszcze nie wiadomo po jednej grze.
Ja bym się podzielił.
Można, bo jeszcze jest jedna gra, która jest na społeczności.
Oczywiście. Ej, właśnie, to może być. Więc nagroda zostaje w zawieszeniu. Jeśli, zróbmy to tak, że jeśli będzie więcej głosów na budowlę Xolixa, to Xolix wygrywa 1000 zł. A jak będzie więcej procent na mój blok, to ja wygrywam. Ej, zobaczę, ile jest głosów.
Ale połowa, połowa to się dzielimy.
No, tylko zobaczę teraz, ile jest głosów na społeczności. Ej, są 4 głosy Xolix. Ale ja prowadzę.
Ty?
No, może sobie zobaczyć, ale to głosowanie, ten, jak to się mówi, jutro zobaczymy, ile będzie głosów, no, jutro, żeby nie było, że tak od razu. No to jutro zobaczymy, kto to wygrywa i się podzielimy, albo ten, ja ci, i się podzielimy.
Ja już się przelewam.
Co?
Już masz na koncie zaraz będziesz miał.
O, dzięki. Czyli ja sobie poczekam na tego maila.
O. I co tam?
O. Już masz, tak?
O, czekaj, jeszcze nie. O, mam! Jest! 1000 złotych! Dziękuję ci bardzo. Jesteś naprawdę miły.
Niestety.
No, subskrybujcie Xolixa. My wam bardzo dziękujemy za oglądanie dzisiejszego odcinka i trzymajcie się.
Nara!